Chcemy też dołożyć cegiełkę do akcji Pomóż Medykom. Nasza stacja dokłada przyłbice ochronne oraz maseczki ochronne, kilkaset sztuk. Jesteśmy też w stanie tutaj zadeklarować, że jeżeli będzie potrzebny samochód tutaj do pogotowia czy w inne miejsce, proszę składać dyspozycję. My będziemy starali się pomagać, jak tylko będziemy mogli. No, już w chwili obecnej, jeżeli tutaj któryś z ratowników medycznych ma jakiś problem z samochodem, to też służymy, że tak powiem, pomocą, użyczamy takie samochody.
Maski, które otrzymaliśmy dzisiaj od salonu Toyoty, będą używane na naszych wizytach. Będziemy zakładali je pacjentom po to, żeby chronić zespół przed zakażeniem oraz inne osoby, które będą przebywały w tych miejscach, gdzie będziemy dokonywali jakiejś interwencji. Bardzo jesteśmy wdzięczni, jest to kolejna pomoc, świetna prywatna inicjatywa. Cieszy nas to tym bardziej, że może być taka sytuacja, że któremuś z naszych ratowników zepsuje się samochód. Teraz wiadomo, jest utrudniony dostęp do warsztatów samochodowych, do mechaników. Toyota zadeklarowała się, że jeżeli taka sytuacja będzie, to pomoże w naprawie, a na ten czas przekaże samochód zastępczy.